Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z naszą rodzinką Watkinsonów, z którą odkrywamy nowy dodatek. No już taki nie do końca nowy, ale odkrywamy go w dalszym ciągu. Oczywiście chodzi mi tutaj o dodatek Przygoda wzywa. Nasi simowie jeszcze tutaj śpią, a ja z wami chciałam pogadać mniej więcej o tym, co będzie się dzisiaj działo. Mianowicie, no to mieliśmy na dzisiaj dosyć spore plany, dlatego że chciałam wziąć udział w tym kulinarnym konkursie, ale wiecie, tam troszeczkę się bardziej w to wczytałam i tak dalej. I znikniemy wtedy na kilka dni najprawdopodobniej, a tutaj mamy ostatni etap aspiracji Zaka do wypełnienia, więc pomyślałam sobie, że znowu kolejny odcinek... <laughs> Przepraszam was w ogóle. Non stop przekładam pójście na ten konkurs kulinarny, ale sobie chyba go przełożymy jeszcze o jeden odcinek i w tym tutaj poświęcimy 100% naszego fokusu właśnie na tą aspirację. I już w następnym, takim domykającym tak naprawdę całą tą serię, no to pójdziemy sobie na ten konkurs właśnie, ale spokojnie, jeżeli się przywiązaliście do rodzinki naszej, no to ona nie zniknie na kanale. Generalnie będę, myślę, że do niej wracać dosyć często, zwłaszcza jak będziemy chcieli przetestować jakieś nowe aspiracje, nowe dodatki i tak dalej. Albo żeby sobie po prostu czasami tak sporadycznie tutaj pograć, niezobowiązująco. Dobra, ale widzę, że tutaj Alex już się obudziła. Chodź tutaj, skorzystaj sobie może z toalety, a później weź sobie może tutaj resztki, bo jesteś mega głodna. Ale zanim tutaj przejdziemy do czegokolwiek dalej, do całego tego odcinka, no to koniecznie zostaw łapkę w górę i oczywiście subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. Już niedługo szykuje się specjal na 5000 subskrypcji, za co oczywiście tutaj chciałabym bardzo wszystkim raz jeszcze podziękować. Mega się cieszę w ogóle, nie mogę w to dalej uwierzyć. Nie będę mówić, co jest specjałem, więc to będzie taka niespodzianka, ale szykuje się, naprawdę. W sensie do tego autentycznie muszę kupić kilka rzeczy. <laughs> I muszę zorganizować logistycznie trochę to wszystko, ale <laughs> mam nadzieję, że będzie warto i że to jakoś fajnie wyjdzie. Także możecie tutaj oczekiwać takiego specjalnego odcinka. Nic więcej nie mówię, bo się wygadam. Ja jestem kiepska po prostu w niespodzianki. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja po prostu za każdym razem też jak kupuję komuś jakiś prezent niespodziankę, albo jak szykuję komuś niespodziankę, matko, ja jestem taka okropna, naprawdę, ja nie jestem w stanie utrzymać tajemnicy. <laughs> Ja po prostu już chcę powiedzieć tej osobie, co jej kupiłam, bo się tak ekscytuję tym. Merlin, a nie to Pepper, o mega, Pepper, ty łobuziaku, co ty, od Merlina się uczy wszystkiego. Weź tutaj wygłoś jej kazanie o przewracaniu kosza na śmieci, no przecież tak być nie może, koty, no proszę was. <laughs> Weź tutaj napełnij Chloe. Już tutaj pójdziesz do toalety, nie martw się. Dobra, Zak, ja myślę, że ty też mógłbyś właściwie sobie wstawać i fajnie by było, gdybyś też sobie zjadł śniadanie. A propos w ogóle Zaka, no to ja myślałam, że nam się tutaj może uda troszeczkę, wiecie, sprogresować, jeżeli chodzi o tą jego karierę, ale ja tego w ogóle nie widzę. W sensie, naprawdę, wydaje mi się, że tutaj, żeby sprogresować do 10 poziomu tej kariery, no to przecież to by trzeba, nie wiem, może jakby był już seniorem, to wtedy by się udało, a tak to To nie wiem, chyba że ewentualnie to by się łączyło z uniwersytetem, w sensie, że nie wiem właściwie, czy tak jest, może tak nie jest, ale wydaje mi się, że jakby uniwersytet ma powiązania z innymi dodatkami i chyba pewnie ma z tym. I pewnie jakby się poszło na jakąś biologię czy coś takiego, no to może jakby Sim ukończył te studia, no to wtedy by tutaj można by było zacząć, nie wiem, od 8, 7 poziomu czy coś takiego. Oczywiście ja teraz spekuluję, bo ja nie mam pojęcia, czy tak jest, nie sprawdzałam to, ale chyba wtedy tylko dałoby się osiągnąć maksymalny poziom tej kariery przed zostaniem seniorem. Nie wiem, dajcie znać, czy wy tutaj graliście z tą karierą i czy wam udało się tutaj troszeczkę sprogresować więcej, albo czy udało się wam ją wymaksować, zanim wasz sim się <laughs> zestarzał. Dobra, Chloe, ty też jesteś głodna. Myślę, że spoko będzie. W ogóle co my mamy w lodówce? Zacznijmy od tego. Okej, mamy tą sałatkę ogrodową. Ej, a może podaj późne śniadanie? O, zrób tutaj na przykład naleśniki. Myślę, że to będzie spoko. Zak, tobie tutaj pasowałoby sobie skorzystać z toalety. W ogóle myślę, że się wybierzemy na terapię. <laughs> Napięta jest tutaj ostatnia atmosfera w domu. Co tutaj masz? Postarać się o dziecko, wiesz co? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale w sumie możemy ci to tutaj przypiąć. Chociaż, wiesz co? Ja Chloe nie życzę, żeby z tobą miała dziecko, bo jesteś okropny, naprawdę. Jesteś po prostu wstrętnym simem. <laughs> Już ustaliliśmy w poprzednim odcinku, że Zak to jest po prostu mój znienawidzony sim i tyle. Nigdy nie gardziłam żadnym simem jak nim. <laughs> Więc możecie się domyślać, jak ubolewam nad tym, że będziemy musieli tutaj z nim dzisiaj spędzić więcej czasu. Dawaj tutaj wyczyść kibel za to. <laughs> Dobra, i ty, Chloe, sobie tutaj... O matko. <laughs> No widzieliśmy wszystko, widzieliśmy, nie uchowasz tego przed nami. Dobrze, że tutaj dopiero w przyszłym odcinku idziemy na ten konkurs kulinarny, a nie w tym, bo <laughs> byś się nie popisała. No dobra, ale jak ty tutaj sobie ćwiczysz, to zobaczmy, co my tutaj mamy do tej aspiracji zrobić. Mamy wytworzyć magicznego papierowego motyla. Ojejku. Aha, dobra. Ta akcja wymaga posiadania pełnej kolekcji motyli i ciem. Okej, oraz drugiego poziomu umiejętności tworzenia papierowych dekoracji. No dobra, tutaj trzeba będzie jednak się trochę napracować. Zbierz kolekcję punkt G motyli. No dobra, no to jest powiązane. Szukaj informacji na temat zwyczajów godowych motyli. No spoko, to możemy za chwilkę zrobić i osiągnąć piąty poziom entomologii. Dobra, dobra, dobra. No to co? To ja myślę, że możemy zacząć sobie od tego szukania informacji, no bo to jest najłatwiejsze tak naprawdę. Usiąść tutaj sobie i to będzie w sieć i dowiedz się, nie, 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 to nie to. Przeglądaj sieć, eksploruj i powinniśmy mieć tutaj tak, szukaj informacji na temat zwyczajów godowych motyli. A co do tej kolekcji, no to już tutaj sobie zobaczymy, jak ona wygląda. Mamy 8 na 14, czyli już ponad połowa, to spoko. I tutaj mamy podpowiedzi przy każdym tym motylku. To jest oto owoc magii, co nie mieści się w głowie. Motyl rozpościera skrzydła papierowe. Wydaje mi się, że to jest chyba ten papierowy.
Więc to na razie sobie odpuścimy. Pospolite. W wędrownej dziczy, gdzie wodospadu krople, oto skrzydła motyla niemal niewidoczne. Szukaj w słońcu dnia, tam gdzie gęstość liści, zaskoczy cię widok skrzydeł przeźroczystych. Okej, dobra, to tam definitywnie możemy się wybrać. Nawet tutaj zaraz, tylko niech mu zaskoczy właśnie to szukanie informacji i od razu pójdziemy złapać tamtego motyla. Dobra, a ty, Chloe, może się tutaj, nie wiem, zajmij troszeczkę kotkami. Daj jej duży przysmak tutaj naszej Pepper. Z Merlinem też się może tutaj pobaw. O, wyszczotkuj go na przykład. Dobra, i ty, Zak, tutaj skończyłeś, więc spoko. Myślę, że może byś tutaj, o, nakarmił gąsienicę. Jakby tutaj można byłoby mu podnieść, wiecie, tą umiejętność entomologii. Entomologii. <laughs> Nie mam pojęcia, jak się nazywa ten skill. Myślę, że może jak damy mu tutaj, żeby zbadał, to tego motylka, to mu się podniesie. Chyba tak to powinno działać. No, podnosi mu się, dobra. A potem to weź wyczyść i wybierzemy się tam do tej wędrownej dziczy. Dobra, jeszcze tutaj mamy rachunki zapłacić, więc weź to może szybko tutaj zrób, Chloe, a później wskakuj sobie na rowerek poćwiczyć. A co ty tutaj masz? Porozmawiać o obawach dotyczących związku z Sim o imieniu Zak. Dobra, dobra, to w sumie możemy to zrobić od razu teraz, jak już tutaj jesteście. Rozmawiajcie o obawach. To jest w ogóle chyba drugi raz, jak będziemy to robić, więc mam nadzieję, że uda nam się pozbyć tej obawy. Słuchaj, Zak, zachowałeś się jak po prostu palant jakiś najgorszy. Nie wiem, po prostu... Nie podziałało chyba coś. O my god, dobra, definitywnie trzeba będzie tutaj wybrać się na terapię chyba w takim razie. No, definitywnie. Nie, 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 chyba nie ma sensu tutaj tak próbować rozmawiać. Dobra, ruszajmy tam do tej wędrownej dziczy, póki mamy tutaj dzień, a później jak wrócimy, to jest w ogóle ta wędrowna dzicz? Tak, i to będzie gdzieś koło wodospadu, czyli tutaj, to może wybierzmy się do tego, koło tej rodzinki może się wybierzemy. No i jak tylko złapiemy tego motyla, to wrócimy do domu i wybierzemy się na terapię. <laughs> Zak jest ostatnio bardzo wesoły. Wiesz co, ty jesteś po prostu bezczelny, człowieku. Ej, ten odcinek skończy się na tym, że ja po prostu będę roastować tego <laughs> sima cały dzień. <laughs> Ej, ja przepraszam was. <laughs> Chodź tutaj, nie wiem, podbiegnij. Gdzieś tutaj chyba powinny się zespawnować. Tak, są tutaj. Weź tutaj motyl szklanoskrzydły. Skoro tak szybko nam się tutaj udało złapać tego motyla w ogóle, to może sprawdzimy sobie, czy coś jeszcze tutaj w okolicy byłoby. Zobaczmy, tu jest rozdroże duży, jest wędrowna dzicz, gdzie liczy się sztuka, na końcu mostu motyl szczęścia szuka. Zanim dnia nastąpi koniec, znajdź króla motyli w swej pięknej odsłonie. Okej, dobra, to może oznaczać też, że powinniśmy tutaj wrócić przed końcem dnia, czyli wieczorem pewnie jakoś. Kurczę, widzicie? Bo tutaj jest jeden most. Nie wydaje mi się, żeby tutaj było ich więcej, chociaż tutaj są jeszcze jakieś mosty. Czy tutaj mamy jakieś...
Motyle. Nie widzę, więc może być tutaj kwestia rzeczywiście tego, że trzeba by było poczekać na wieczór właśnie, żeby go złapać. Dobra, to zobaczmy następne. Dobra, widzę, że tutaj resztę już musielibyśmy podróżować gdzie indziej, więc zastanawiam się, bo kurczę, zrobiłabym tą kolekcję jak najszybciej, szczerze mówiąc. Na rozdrożu meduzy Stoshi zamień zdanie. Od melodii gejzera zacznij swe zadanie. Okej. Zbadaj i wróć, po czym stukaj skałki. Oglądaj wdzięki admirała Rusałki. Okej, dobra, czyli to chyba gdzieś tutaj powinniśmy? Czy my mamy tutaj... <gasps> Zbadaj głaz. To jednak dobrze, że nie wróciliśmy do domu. I tak, ja wiem, że leje, ale jakoś wcale mi nie jest go żal. <laughs> Niech będzie taki zmoknięty, należy mu się. <laughs> Zastanawiam się tylko o tym dopisku porozmawiaj z Toshi, czy coś takiego? Na rozdrożu meduzy Stoshi zamień zdanie. Chyba że... Kurczę, nie wiem, kto to w sumie jest. Musielibyśmy to jakoś tam zbadać. Zak dostrzega, że ten okrągły głaz różni się od pozostałych skał. Po bliższym przyjrzeniu się ustala, że wygląda tak, jakby coś uderzyło w niego wiele razy. Na dodatek jakoś dziwnie pachnie siarką. Okej. Dobra, czy możesz jeszcze raz go zbadać? Aha. Dobra, chyba nie możesz. To wydaje mi się, że chyba w takim razie powinniśmy wrócić na rozdroże meduzy. My tam chyba mieszkamy i rzeczywiście spróbować znaleźć tam tą Toshi, bo tutaj już nic takiego nie widzę, żebyśmy mogli złapać. Ej, wiecie, co mi jeszcze przyszło do głowy? Może Toshi to jest ten samotny strażnik parku. Ej, spróbujmy, wejdźmy tam do niego, podejdźmy i może rzeczywiście się uda, że to będzie ta Toshi? Nie wiem, nie mam pojęcia, teraz to po prostu zgaduję. Ej, patrzcie, mamy tutaj tą rusałkę. Czekajcie, czekajcie. <laughs> Wracaj się jednak tutaj, szybko, szybko. O matko, mam nadzieję, że zdążymy. Mam nadzieję, że nie zniknie nam zaraz. O nie, nie ma go już tutaj. Naprawdę, będziemy musieli się po niego jutro wrócić. O matko, Zak, ty jesteś po prostu tragiczny. Naprawdę jesteś po prostu tragiczny. Ale dobra, wiemy już, że o 17 tutaj trzeba będzie szukać. No to sobie jutro tutaj podejdziemy, a w międzyczasie wraca się w takim razie... <laughs> Całe przemoknięte będzie. Wracaj się tutaj. Jak tam w ogóle twoje potrzeby? No, w sumie nawet nie tak źle. Dobra, to leć, leć. Gdzie ty tam jesteś? Nawet cię w sumie tutaj nie widzę. Jeju, ta pogoda dzisiaj trafiła nam się paskudna. I wołaj tego samotnego strażnika parku. Zejdzie tutaj do nas? Gdzie on jest? Jest tutaj na górze? Wołaj go jeszcze raz. Ej, ja nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje. I czy na coś powinniśmy czekać?
<laughs> Jest tam kto? Nawiązywanie kontaktu z innymi, nawet tymi najbardziej wycofanymi simami, to całkiem miłe uczucie. Ej, ja nie mam pojęcia w sumie, czy my tutaj powinniśmy go wołać, czy to nam coś da. Zaczynam w to wątpić. Chyba się stąd zawijamy w takim razie do domu, że nie ma sensu tutaj siedzieć. Dobra, wracamy. Jak już jesteśmy w domu, to dawaj tutaj Alex, odrabiaj lekcję. Chloe, co ty tak cały dzień w tej piżamie jesteś? Chodź tutaj, skorzystaj sobie może z toalety. A potem byłoby super, gdybyś pomogła tutaj tej Alex odrabiać lekcję. A ty, Zak, właśnie, my mamy tą Toshi znaleźć. Toshi, Tashi, ale kurczę, ja nie mam pojęcia, kto to jest. Tu jest jakaś Jane. Na rozdrożu meduzy. Rozdroże meduzy, no to z tego, co ja rozumiem, to jest chyba tutaj. Chyba że my źle poszliśmy i że to chodzi o coś innego. Uuu, tutaj jest jakieś w ogóle... <gasps> Co to tutaj jest? Jakaś następna skamielina? Tutaj dalej można gdzieś iść. Gdzie my w ogóle tutaj już zawędrowaliśmy? <laughs> Ja się zaraz zgubię i nie będę w stanie. <laughs> O, jest tutaj jakiś motyl, ale to jest pawica. Uuu, tutaj mamy... Wow, wow, wow. Wow, tutaj jest w ogóle latarnia, do której można podejść. Ej, <laughs> nie wiedziałam o tym. I mamy też motyle, ale to będzie pewnie pawica. Oczywiście, że pawica. Już mam dość tego owada. <laughs> Ej, powiedzieć wam coś zupełnie szczerze. Mnie tak brzydzą motyle. Naprawdę. Są dla mnie po prostu obrzydliwe. <laughs> Ja naprawdę nie rozumiem, jak mogą się komuś podobać. W sensie, dla mnie one są po prostu paskudne. <laughs> Nie podobają mi się ich skrzydełka. To, że są kolorowe, to nic. Ej, nie, no serio, naprawdę. Ja tutaj szukam i szukam i naprawdę nie mogę znaleźć w ogóle ani tej żadnej Tashi, ani żadnego nowego motyla. Zaczynam się już naprawdę frustrować. Jest! Toshi Akamane! Omg, dobra, od razu tutaj. Wymień się na nowy, wypytaj o zadanie przygodowe, posłuchaj o elektrycznej lagunie, nie wiem, cokolwiek z nią zrób. Znaleźliśmy ją w końcu. Jest tutaj w ogóle praktycznie przed naszym domem, no <laughs> z boku. A ja tutaj łażę i szukam jej wszędzie. Możemy się ją zapytać o zadanie, to może weźmiemy sobie od niej zadanie. Zobaczymy, co nam powie. Będąca niegdyś niewyróżniającym się niczym stawem laguna w punkcie Gibi emanowała ciszą i spokojem. Wnet przyszła wielka fala, która przyniosła na swoim grzbiecie cudowne meduzy, błyszczące niczym diamenty. Zauroczeni mieszkańcy zaczęli wyławiać świecące stworzenia oraz przyrządzać z nich przepyszną potrawę. Do laguny przybyły wówczas świetliki, fundując obserwatorom niezwykły pokaz świetlnego tańca. Woda rozświetliła się elektrycznym blaskiem, za sprawą którego laguna zyskała miano elektrycznej. Okej, dobra. To teraz nam jeszcze powiedz o tym motylu następnym. O, jest tutaj melodia gejzera. Obudź gejzer i zachęć go do ognistego tańca oraz przyzwij ulotne motyle za pomocą melodii. Dobra, myślę, że definitywnie to sobie weźmiemy. I co my tutaj mamy na tym zdaniu? Zbadaj leśniczówkę. Posłuchaj o melodii gejzera. Dobra, to myślę, że to już możemy sobie odznaczyć. I mamy tu jeszcze zbadać mapę przygód. Dobra, to weź tutaj Zbadaj mapę przygód i mamy tutaj zbadać teraz ten dziwny głaz i leśniczówkę, ale to już sobie zrobimy jutro. Widzicie, jednak nie udało nam się pójść na tą terapię, ale to spokojnie, co się odwlecze, to nie uciecze. Dawaj, napraw tutaj kibelek. Ty, moja droga, co jest grane? Jesteś głodna, no to weź sobie tutaj resztki. Myślę, że to będzie dobry pomysł. I co ty tutaj w ogóle masz? Że jest brudne niby, co? O co chodzi? Czy ty możesz tutaj weź resztki? No tutaj nie ma nic brudnego, tutaj nic nie ma. Kurczę, to ja nie wiem, o co tutaj chodziło, bo nie widzę tutaj żadnych jakichś, wiecie, brudnych talerzy czy coś takiego. Dobra, i ty tak jak skończyłeś naprawiać, to dawaj tutaj skorzystaj sobie z toalety. Powiedzmy, że zasłużyłeś <laughs> i weź sobie resztki. O matko, wzgardzone uczucie. Rany spowodowane niewiernością i zdradą nie zawsze chcą się zagoić. O matko, ej, ale jest drama, naprawdę, ja nie spodziewałam się, że tak <laughs> będzie wyglądać ta seria, że tutaj <laughs> takie tragedie będą się dziać. Dobra, mamy poranek, Alex już leci do szkoły, ty, Chloe, też może wstawaj, bo pewnie za chwilkę masz pracę. A nie, ty masz jeszcze dzisiaj urlop, okej, to sobie odpoczniesz w domu w takim razie. Zak, ty też już jesteś właściwie wyspany, więc wstawaj, weź sobie prysznic i ruszamy od razu tam do tej leśniczówki, zrobić to zadanie, które wczoraj dostaliśmy od tej Toshi. Chodźcie tutaj tym razem, bo teraz tutaj będziemy mieć dużo bliżej do tego. Mam nadzieję, że teraz nam tutaj wszystko fajnie wyjdzie i złapanie tego motyla o 17, bo o tym cały czas pamiętam. No i jeszcze ten motyl, który będzie tutaj przy gejzerze. Wtedy będziemy mieć już dodatkowe dwa i już niedużo nam zostanie, chyba jedynie 3 czy coś takiego. Jeden tam widziałam, że chyba trzeba złapać podczas jakiegoś festiwalu ognistego, to na to będziemy musieli jedynie poczekać. Dobra, jest tutaj ten kamień, weź go zbadaj jeszcze raz. Czy powinniśmy może najpierw pogadać z tym leśniczym? Stop, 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 poczekaj, gdzie ty... Aha, dobra, już tutaj jesteś. No okej, no to w takim razie dawaj tutaj. Jest, możemy okładać głaz. To próbuj w takim... <laughs> Próbuj w takim razie. Co się dzieje? Okej, dobra, jest lawa. <laughs> Ojeju. No dobra, ale gdzie są te motyle? Lawa lawą, ale gdzie są motyle? Ja się pytam. Bo one chyba powinny gdzieś... Są tutaj, są! Nie no, to jest rusałka admirał. Chyba że to nie to było? Nie no, czekajcie, to już chyba mamy tutaj. Ej, rzeczywiście ta rusałka admirał to było to. O kurczę, dobra. To co, to w takim razie może podejdźmy już, żeby zakończyć to zadanie rzeczywiście do tej leśniczówki, żeby już było to z głowy. Gdzież ona jest? Tam jest. Dobra, weź tutaj, wołaj, wyślij. To nie to? O co tutaj chodzi? Znajdź leśniczówkę motyl w wędrownej dziczy i poszukaj w niej informacji o gejzerze. To chyba nie jest leśniczówka w takim razie. To o co chodzi? Co to jest leśniczówka <laughs> w takim razie? Nie, no ja tutaj żadnej innej leśniczówki nie widzę. Jest tutaj leśniczówka. Dobra, nieważne. <laughs> To leć tam w takim razie, Zak, bo za chwilkę 17 już będzie. Dobra, i co my tutaj mamy? Leśniczówka Motyl przechowuje zapiski sprzed wielu lat, chociaż część z nich zaginęła w czasach Wielkiej Fali. Odkrywanie prawdy o gejzerze okazało się trudniejsze niż przewidywano. Pojawiła się jednak pewna wskazówka, notatnik zawierający wzmianki o starej ludowej baśni pod tytułem Melodia Gejzera. Niestety nie udało się jej odnaleźć. Być może znają Toshi, gawędziarka z rozdroża Meduzy. Okej, ognista symfonia. Zajrzyj do notatnika, by dowiedzieć się więcej o melodii gejzera. Dobra, dobra. Ja się jeszcze tylko zastanawiam, kiedy jest ten festiwal Feniksa. Tutaj nic nie widzę. Tutaj też chyba nic nie ma. Festiwal smaków jest, festiwal światła, księżycowa uczta, ale festiwalu żadnego. Wschód-zachód. To może to jest? Nie, no tutaj już byliśmy. Kurczę. Jest festiwal wokół ognia, to on jest w sobotę. To nie wiem, może pogram po prostu poza kamerą tutaj przez te 2 dni, żeby jeszcze w tym odcinku rzeczywiście ogarnąć tą aspirację. Coś pomyślimy. Na razie no to tutaj mamy 12. Posiedzieć będziemy musieli tutaj do 17. Tak więc ja myślę, że spoko by było, gdybyś tutaj może spróbował pobadać troszeczkę tych motyli. Umieść w świecie tego motyla i badaj go w takim razie, żeby ci się podnosiła tutaj ta umiejętność entomologii. Jeju, ciężkie <laughs> słowa. No, już mamy prawie trzeci poziom, 95%. Jeju, naprawdę, z tymi Simsami to zawsze tak jest, że już prawie masz ten następny poziom i nagle przestają coś robić. <laughs> Za każdym razem tak mam. Ojeju, tego nie zbadamy, to schowaj go z powrotem do wyposażenia. To może spróbuj tego umieścić w świecie. Mam nadzieję, że tego chociaż się uda zbadać. Tak, uda się. Dobra, to sobie tutaj odhaczymy. Jeju, pasowałoby coś zjeść i się wysiusiać gdzieś. To, tutaj chyba powinien być jakiś grill czy coś takiego. Mamy tutaj stoliki, ale nie widzę grilla. Ale za to jest tutaj ta chatka, to sobie do niej podejdziemy i się wysiusiamy. Ej, jest tutaj ta Laxmi, my mieliśmy chyba od niej to zadanie. Rozmawiaj o doświadczeniu hodowania motyla z ekspertką do spraw motyli. I wydaje mi się, że to jest ona. No właśnie. Wypytaj o zadanie przygodowe. Jest. Rozmawiaj o doświadczeniu hodowania motyla. I trzeba będzie naprawdę ogarnąć jakieś jedzenie za chwilkę. Tutaj pewnie gdzieś jest jakaś taka, wiecie, budka czy coś takiego, w której można zamówić jedzenie. Mam nadzieję przynajmniej. Wiecie co? My chyba tutaj jednak nie znajdziemy żadnej tej takiej budki z jedzeniem. No bo wiecie, czasami to tak jest, że gdzieś porozrzucane są tam po świecie jakieś te food trucki, jeżeli można to tak nazwać, ale tutaj nie widzę ani jednego po prostu. Czy ty jesteś bardzo głodny? W sumie nie jesteś bardzo głodny. Mógłbyś właściwie już tutaj podejść, bo jest już 16, a zanim ty tutaj przyjdziesz... O, mamy tutaj... Jest rusałka pręgowana. Dobra, leć tam szybko w takim razie, bo jak nie zdążysz, to po prostu skórę z ciebie obedrę.
No, udało się. Mamy następnego motyla do kolekcji. Tak, mamy już 11 na 14. I tak, tutaj mamy ten papierowy, co nam odpada. Ten jest tutaj z tego festiwalu Feniksa, więc też nam odpada. I zostaje nam tylko jeden. Gdy w Kryształowej Dolinie noc dzień wypycha, ćma kryptyda czyha. Udaj się do gniazda plumptaka. Czyli teraz myślę, że będzie idealny moment, żeby podróżować sobie do Kryształowej Doliny, no bo już nam się tak naprawdę zbliża właśnie zachód słońca. I trzymajmy kciuki, żeby udało nam się odblokować następnego tego motyla. Dobra, rzućmy okiem, czy już coś tutaj będzie. Tutaj jest plumptak. Weź tutaj podejdź może od razu. Tutaj coś jest, zobaczmy. Eurema Dina. Wydaje mi się, że go mamy, ale nie wiem, możesz go złapać. Tutaj jest jakiś bliżej, to może niech tutaj podejdzie? No, wydaje mi się, że to będzie dużo bardziej sensowne. Więcej tutaj nic nie widzę. Ej, tutaj jest udaj się do gniazda plumptaka, wykonaj zadanie, a znajdziesz ją w krzakach. Dobra, weź tutaj, powitaj ptasie stworzenie w takim razie. Dobra, miejmy nadzieję, że nam się szybko to uda zrobić. Cześć, jestem tą dziwną plumptaszyną, nie mieliśmy okazji się dobrze poznać. Co wiesz o plumptakach? Warto zgłębiać wiedzę, bla, bla, bla. Zapytaj ptaka, kim jest. Dobra. Często pytają mnie, czy mi za to płacą. Dziwne pytanie, zwłaszcza, że jestem olbrzymim ptakiem. Nie wiem, za co niby mieliby mi płacić, chyba za samo istnienie. Można w ogóle zarabiać na samym istnieniu. Plumptakom też przyda się parę simuleonów. Może więcej interesuje się tematem. Mamy tutaj jednak jakieś zadania. Pomimo, że populacja plumptaków zmniejszyła się do kilku osobników, wpływ tego gatunku na punkt Gibi widoczny jest gdziekolwiek nie spojrzysz. Plumptaki mają dla ciebie mnóstwo opowieści o historii punktu Gibi. Zbierz więcej dowodów, zdobywając informacje o tych wyjątkowych ptakach. Oświetli cię blask ekscytacji, gdy wykonując to zadanie poznasz kolejne informacje o plumptakach. Kurczę, może spróbujmy to w takim razie? Zlokalizuj materiał dowodowy plumptaka w wędrownej dziczy. Ojeju, naprawdę. To... <laughs> Dlaczego zbieranie tych motyli musi być takie trudne? Dobra, wiecie co? Ja mam wrażenie, że chyba w tym odcinku na bank nie uda nam się znaleźć tego motyla. Okej, przeczytałam tutaj, że musimy wykonać te wszystkie trzy questy od tego plumptaka i dopiero jak zrobimy ostatni, to dostaniemy tego motyla. Kurczę, no to na bank w tym odcinku tego nie zrobimy, ale właściwie będziemy mogli już tutaj zacząć robić te zadania, to może uda nam się chociaż te dwa zrobić. To może tutaj zacznijmy to zadanie, bo mamy tutaj przeszukać i zbadać materiał dowodowy plumptaka w Kryształowej Dolinie. To weź Zak tutaj podejdź, idź łowić ryby, a my może poszukamy w takim razie tej skamieliny. Jest tutaj, udało nam się. Zbadaj materiał dowodowy plumptaka w takim razie. Jejku, trzeba będzie się też zająć tym jego głodem w końcu. Ja wiem, że ja to mega odwlekam, ale mamy ręce pełne roboty po prostu.
Czy ty, gościu, możesz złowić coś innego niż części kuchenne? Jest, złowił okonia, dobra, to przestań. Jak tutaj jest plumptak, to dostarcz mu w takim razie tą rybę od razu. I dopiero teraz tutaj podejdź i zbadaj materiał dowodowy. Znaleziono materiał dowodowy plumptaka. Zakładając, że flamingi swoją wspaniałą różową barwę zawdzięczają diecie z krewetek, skąd bierze się błyszczący błękit plumptaków? Jakie ryby jadły w starożytności? Mieszkańcy punktu Gibi najwyraźniej zmienili się przez meduzy, które spożywają w formie sałatek. Może w przypadku plumptaków było podobnie, nie wspominając już o ich ulubionym przysmaku, jakim są motyle. Okej, subcio. I teraz mamy tutaj jeszcze znaleźć dom dla motyla lub ćmy. Dobra, to tutaj mamy ten kwiat, więc możemy znaleźć dom dla ćmy i dawaj tutaj może, o, pawicę. Mamy teraz omówić materiał dowodowy plumptaka z mieszkańcami punktu Gibi i widzicie, jesteśmy tutaj w barze, a nie widzę dosłownie ani jednego mieszkańca. Tutaj wszyscy, co są... A jest tutaj jakaś simka. Już myślałam, że nie będzie tutaj ani jednego towni z tego dodatku. Dobra, i udało się. Tak, udało się. To weźmy w takim razie następnego questa, bo mamy na to miejsce. I tutaj mamy zapytać mieszkańca jakiegoś o tego ptaka, to może zagadaj do tej babeczki z powrotem. Tutaj jest też babka z tego dodatku, to do niej też podejdź. A jeśli chodzi o drugie zadanie, no to to mamy już zrobić na rozdrożu Meduzy, to jest tam, gdzie my mieszkamy, więc sobie za chwilkę wrócimy do domu i to zrobimy. A to już zrobimy może jutro. Ej, czekajcie, bo tutaj mamy jeszcze dotknąć świetlika w pobliżu elektrycznej laguny i my tutaj już teraz jesteśmy, <laughs> więc podejdź tutaj, bo to jest chyba to? No, podejdź tutaj. Nie widzę tutaj żadnych świetliki. A nie, są świetliki. Dobra, dobra, to dotknij go. Wow, ale się tutaj zaświeciło przepięknie teraz wszystko. Oh my god, ale fajnie to teraz tutaj wygląda. Mega magicznie, wow. Ej, naprawdę, przepięknie to wygląda. Dobra, czy mamy tutaj coś jeszcze robić? Nie. No to wracamy do domu w końcu. Dobra, czy ty mi umrzesz z głodu? Możesz w sumie. No to chodź tutaj. Weź sobie resztki. Chloe, podejdź proszę cię, wytrzyj. A ty, Alex, co ty na to, żebyś troszeczkę się zajęła naszymi kotkami? Tutaj zacznijmy od Pepper. Pogłaszcz ją. A później tak samo Merlina, o, może daj mu przysmak. Dobra, i dziewczyny też ruszajcie już może do spania, żeby się wyspać, bo już takie, no, dosyć śpiące jesteście. A ty, mój drogi, bezrobotny człowieku, ej, kurczę, on chyba jutro idzie do pracy o 16 w piątek. Aha, dobra, nie, bo jest czwartek, ale jest północ. Dobra, dobra, to w takim razie... Jeju, tutaj wilkołak biegnie. <laughs> Nie mogę. To w takim razie weź tutaj, podejdź sobie i zbadaj materiał dowodowy, żeby odznaczyło nam się to zadanie. Mamy tutaj teraz, żeby omówić ten materiał. Wydaje mi się, że pewnie Tatoshi będzie dalej tutaj pod tym... Nie będzie jej, okej. Dobra, to jest lekkie zaskoczenie. Myślałam, że będzie tutaj stać.
No dobra, no to w takim razie już jutro wrócimy tam. Ty, mój drogi, chodź tutaj już spać. No dobra, ale słuchajcie, ja myślę, że już resztę sobie zostawimy na następny odcinek. Nie chcę tutaj wszystkiego tak, wiecie, upychać też na siłę, a już takie mam poczucie, że zaczynam robić tak wszystko szybko, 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 żeby się wyrobić i żeby ten odcinek nie trwał też nie wiadomo ile. A też wydaje mi się, że to tak troszeczkę odbiera cały fun z tej aspiracji, z tej rozgrywki. Dlatego myślę, że sobie właśnie zakończymy odcinek w tym momencie. Także, żeby nie przegapić następnego, no to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, a jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, no to koniecznie też zostaw łapkę w górę i koniecznie daj mi znać w komentarzu, czy Tobie udało się uzbierać całą tą kolekcję motyli, bo jak na razie to idzie nam to w sumie chyba nawet nie najgorzej. Chciałam powiedzieć, że średnio, ale szczerze mówiąc, to przecież idzie nam całkiem dobrze. Zostało nam chyba 4 motyle, czy tam 3, no więc nie tak źle. W każdym razie ja Ci bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem. Cześć!